Narzędzie, które dokleja obraz P N G na samym końcu filmu, żeby łatwo ustawić miniaturkę w YouTube Shorts. Więc y, tworząc shortsy na YouTube, używam takiego programu jak Opus Clip. Pozwala mi to zaoszczędzić czas. Jednak czego nie mogę tam zrobić, to nie mogę dorzucić miniaturki, którą wybiera się po klatkach filmu. Tak więc musiałbym otworzyć DaVinci Resolve, wrzucić ten klip, dodać P N G na samym końcu, zapisać, wyeksportować, no i później wrzucić. Jeżeli jest tyle kroków, no to znaczy, że jest miejsce na automatyzację. Wiem, że to może trwa i pięć minut, no ale po co jest homelab, jak nie dla takich właśnie rzeczy? Najważniejsze założenia to bez utraty jakości głównego materiału, bo wideo i audio są kopiowane jeden do jeden. Podawana jest wyłącznie ta krótka końcówka, no i tutaj dostosować możecie długość trwania. Mam zero przecinek trzy zero dwa sekundy i szybkie działanie, zwykle to trwa sekundy, a rozmiar pliku końcowego jest praktycznie taki sam jak oryginalny, jedynie ten doklejony content się różni. Z wymagań są to dwie paczki do pracy z plikami M P cztery i ogólnie z filmami w Pythonie. No i tutaj się pobawiłem trochę z GitHubem i ogólnie z instalowaniem paczek, no bo możecie ją pobrać jedną komendą z GitHuba i nie musicie się martwić o nic. Tak więc jeśli bylibyście zainteresowani, kopiujecie komendę bash curl, która pobiera na żywo treść install sh z GitHuba i od razu uruchamia ją w bashu, przekazując skryptowi argument user, czyli instalacja jest tylko dla bieżącego użytkownika systemu. Więcej o trybach instalacji możecie przeczytać w README. Jeśli nie macie tych dwóch wymaganych paczek przez skrypt, zostaną one pobrane przez Homebrew albo przez apt. Po poprawnej instalacji dostaniecie informacje o wersji paczki oraz o tym, jak jej użyć.